Prawie dokładnie rok temu dwudziestą czwartą królową parady trzeciego maja została Marianna Mosz. Dzień dobry, Marianna.
Dzień dobry, witam.
Pamiętasz ten dzień?
Pamiętam ten dzień dokładnie tak, jak był. Pamiętam, mój tata się ucieszył, jak wygrałam.
Mhm.
Wszyscy to zawsze <laughs> wspominają, ale również ja się też ucieszyłam, nawet trochę łzy miałam i nie myślałam, że wygram ten tytuł, ale jestem bardzo wdzięczna i cieszę się.
<laughs> Za tobą wspaniały, długi rok wytężonej pracy na rzecz Polonii, bo to nie tylko wybory, to nie tylko parada, ale to cały rok długiej pracy. Postaramy się opowiedzieć o tym, co się tobie przydarzyło, ale ja chciałbym zacząć rok wcześniej, bo zanim zostałaś królową parady trzeciego maja, byłaś debiutantką Balu Amarantowego Legionu Młodych Polek. Opowiedz trochę o, o, o tym wydarzeniu.
Właśnie, więc ja byłam debiutantką w Legionu Młodych Polek.
Mhm.
Tam się właśnie tak zaczęło to, gdzie się rozkręci-, rozkręciłam bardziej na Polonii Chicagowskiej. Byłam i jestem dalej w zespole Pieśni i Tańca Polonia i co roku, um, wybieramy, że jedna albo dwie dziewczyny idą jako debiutantki na ten bal.
Mhm.
I właśnie, a, rok przed wyborami to ja, to był mój czas, żeby pójść na Legiony, chciałam iść i również moja dziewczyna w czerwonym była Eliska Wszołek i ona też z zespołu Polonia jest. To jest jakby taka tradycja u nas w zespole. Chyba byłam siedemnastą albo osiemnastą debiutantką z zespołu i myślę, że dzięki Legionów i ten rok, co byłam debiutantką, to bardziej taka zrobiłam się, um, pewna w sobie.
Debiutantką. Wow.
Ludzi poznałam, mogłam na niektórych uroczyst-, uroczystościach iść, uroczystościach, przepraszam.
Uroczystościach. Mhm.
I również młode dziewczyny poznałam i to jakby otworzyło drzwi i przez to zauważyłam, że bym chciała iść na wybory Królowej Parady, trochę więcej działać w Polonii i właśnie tak.
No, realizujesz ten plan doskonale. Ja pamiętam, jak rozmawialiśmy, kiedy byłaś jeszcze kandydatką, wtedy opowiadaliśmy o twoich planach, o tym, gdzie się uczysz, o wszystkich e, rzeczach, w których bierzesz udział na Polonii, bo to nie tylko zespół Polonia, śpiewasz również w chórze.
Tak, śpiewam w chórze Collegium Cantorum Polonia i również tańczyłam w polskim, um, grupie uh, Interclub Academy of Dance pod Iwoną i Erwinem Repcińskim i udzielałam się też w Polonii.
Mhm.
W Polonii jestem już piętnaście lat, więc to jest jakby zawsze to wspominam, bo tam jestem najdłużej, ale również w polskich klubach przy szkole się udzielam i oczywiście w polskiej szkole też w tamtym roku zakończyłam, byłam maturzystką w polskiej szkole Świętego Maksymiliana Marii Kolbe I już w tym roku jestem absolwentką tej szkoły.
Wow. Mhm. Pamiętam, wspominałaś o tym, że chciałaś zostać nauczycielką w polskiej szkole.
Tak, właśnie jest taka szansa, na pewno jak będę miała czas, bo trochę zmieniłam jakby jaki kierunek bym chciała iść, ale na pewno widzę, że jakbym miała czas, to bym chciała uczyć język polski, bo bym chciała, aby młodsze dzieci dalej kultywowały ten język, te tradycje, kulturę.
I jest taka szansa? Mhm.
Ja polską kulturę, język kocham, więc bym chciała jak najbardziej uczyć.
Zmiana. Umieram z ciekawości. To kim w tej chwili chcesz zostać? Gdzie pójdziesz na studia?
Właśnie, więc ja mówiłam na wyborach, że chcę być dentystą, ale przez ten rok dużo nowych ludzi spotkałam i chcę teraz być prawnikiem nieruchomości i planuję teraz przez lato sobie wyrobić licencję um, na real estate i potem idę na biznes na Uniwersytet do Loyola i na pre-law.
Mhm. O proszę. Mhm. Pięknie. Też pamiętam z naszych wcześniejszych rozmów, jak opowiadałaś, jak mało czasu masz na naukę, bo tu jedne próby, tu drugie próby, tutaj jakaś uroczystość, na której jako królowa parady musisz się pokazać.
Yeah.
Znajdujesz jeszcze czas na naukę, znajdujesz czas na jakieś przyjemności w życiu.
Tak, więc teraz jest akurat trochę trudno, bo dużo egzaminów będę miała w maju, ale w tamtym roku, jak zostałam królową, to w maju jeszcze nie miałam takie egzaminy, tak jak mam teraz, więc akurat mi się udało i miałam trudno, musiałam się dużo uczyć, ale w tym roku jeszcze więcej się uczę, ale dam radę to wszystko zorganizować i jakby przez ten tytuł jestem więcej organizowana, znajduję czas na wszystko, jeszcze na tańce, na śpiew, więc daję rady.
Mhm. No to niesamowite, w jaki sposób dziewczyny się rozwijają, um, bo rzeczywiście cały czas porównuję ciebie sprzed roku do ciebie teraz. No i rzeczywiście miałaś okazję uczestniczyć w wydarzeniach, do których normalnie nie miałabyś dostępu. Miałaś okazję spotkać się z ludźmi, z którymi normalnie byś się nie spotkała. Opowiedz o kilku takich rzeczach, które naprawdę zapadły ci w pamięci.
Na pewno jest wielu, co bym mogła wspomnieć, ale na pewno w tym roku byłam w Polsce z panią doktor Łucją Mirowską-Kopeć i byłyśmy na spotkaniu kongresu i to był kongres polonijny, były różne nauczycielki z polskiego, z całego świata i tam również była młodzież z różnych polskich szkół, reprezentowali z całego świata.
Mhm.
Byli z Londynu, poznałam dzieci, z Brazylii, po prostu z wszędzie. I to było bardzo fajne, bo byliśmy jako polscy liderzy tam i mówiliśmy, co robimy w polskich szkołach, jak nasze polskie szkoły są inne w, w tych różnych krajach. I to było bardzo fajne, bo różne perspektywy um, jakby zdobyła z tego i nauczyłam się różne rzeczy, jak polskość i ta kultura jest kultywowana w innych krajach. Są bardzo dużo rzeczy, co robią tak samo, ale kilka rzeczy, co trochę inaczej. Czasami szkoła inaczej działa.
Mhm.
My mówiłyśmy, że mamy raz w tygodniu w sobotę, albo też jest w piątek wieczór, a oni mają, że czasami w szkole uczą się dzieci w zwykłej szkole przez cały tydzień. Więc nie wszystkie szkoły mają to tu, czasami mają i to było coś fajnego, innego i również inne rzeczy też. Też mogłam być w Rzeszowie z Polonią i reprezentować jako królowa. I to było bardzo fajne, bo były zespoły takie jak Lekonik, Wici, Wesoły Lud i mogłam z nimi wszystkimi zrobić zdjęcie i oni zrozumieli, że jestem królową parady. Było też ludzi, którzy nie wiedzieli, co to jest i było fajnie, że mogłam im powiedzieć, co robię, że reprezentuję Polonię chicagowską.
Mhm.
I oczywiście ja zawsze uwielbiałam, jak mamy uroczystości w konsulacie, bo to jest zawsze tak fajnie, bo przed byciem królową to zawsze do konsulatu tam raz na jakiś czas, żeby paszport.
Szło się załatwić paszport.
Dokładnie. A teraz przez inne drzwi się wchodzi i do góry i tam są uroczystości, jest taka inna perspektywa. I jestem wdzięczna, że przez to, tą koronę i to królowanie, że mogę takie różne rzeczy robić, takie perspektywy różne widzieć. I oczywiście wszystkie inne um, te uroczystości, które byłam, pikniki, wszystko zawsze jest fajnie i nowych ludzi zawsze poznaję i ja to lubię robić i jestem bardzo wdzięczna tego.
No praktycznie każdy weekend miałaś zajęty. I, i to było widać na Facebooku, wystarczy po, poobserwować aktywność na, na profilu Królowa Parady trzeciego maja.
O ja, tak. <laughs>
Tam widać ciebie, tam widać twoje damy dworu, jak rzeczywiście w weekend, w weekend gdzieś jesteście. Dla mnie ważne były też wasze spotkania z uczniami polskich szkół, bo spotykałyście się z przedstawicielami różnej młodzieży, młodszymi, starszymi, z przedszkolami. Jak te dzieciaki re-, re-, reagowały na ciebie?
Zawsze jest moje ulubione, jak małe dziewczynki widzą mnie, jak mam koronę, oh my gosh, idzie princesa i ja to po prostu uwielbiam, bo ja pamiętam, jak ja byłam młodsza, to ja bym dokładnie tak samo reagowała.
Mhm. Tak.
Ja zawsze chciałam być jakąś princesą, Cinderella, cokolwiek, więc to jakby mnie przypomina, jak ja byłam mniejsza. Ja to uwielbiam. Jak jesteśmy w tych polskich szkołach, idziemy do przedszkolaków, to zawsze dziewczynki chcą spróbować koronę i ja uwielbiam to robić, więc zawsze, żeby zdjęcie sobie zrobiły i pytają, co to jest.
Mhm.
I potem oczywiście też do maturzystów idziemy. Jak najbardziej zachęcamy, żeby działali na Polonii Chicagowskiej. Raczej do dziewczyny też mówimy, żeby zabrały udział na wyborów Królowej Parady i nawet właśnie w tamtym tygodniu byłam w polskiej szkole i dziewczyny już były bardzo chętne, żeby się zapisać i już w tym roku mamy kandydatki, ale powiedziałam im, żeby na przyszły rok już się zapisały i zawsze zachęcamy dziewczyny, żeby zabrały udział i nie tylko na wyborach, ale w ogóle w Polonii Chicagowskiej mówimy to, co robimy, że my jesteśmy w zespołach, w różnych organizacjach i jak chcą, to mogą się zawsze też tam zapisać. I oczywiście też chodzimy do ósmych i siódmych klasów, żeby powiedzieć im, żeby poszli dalej do liceum, bo dużo dzieci, o, tam do liceum nie pójdę, ale naprawdę ja mówię, że liceum jest najlepszy czas w polskiej szkole. Ja byłam w polskiej szkole w liceum i to naprawdę był najlepszy czas. Tam pamiętam wszystko, co robiliśmy i również w mojej polskiej szkole mogliśmy do Polski polecieć i to było bardzo fajne. I oczywiście studniówka.
Mhm. No właśnie, na sam koniec.
Przecież studniówka jest najlepszy czas, bardzo fajna zabawa i w tym roku mogłam iść również na studniówkę jako królowa i byłam bardzo szczęśliwa, że mogłam znowu iść. I oczywiście graduacja to jest takie jakby fajne zakończenie, smutne zakończenie, ale naprawdę ja zawsze mówię, że liceum to jest najlepszy czas w polskiej szkole.
Masz na sobie dwie szarfy. Oprócz Królowej Parady jesteś również Miss Publiczności.
I z publiczności. Tak.
A tak naprawdę podczas wyboru Królowej Parady wybiera się również pierwszą i drugą damę dworu. Oprócz Miss Publiczności jest również Miss Foto. Opowiedz o dziewczynach, które no, wspierały Ciebie w tej misji e, propagowania polskości.
Tak, więc nasza pierwsza dama dworu to jest Karolina Woźniczka, druga dama dworu jest Wiktoria Czarnik i Miss Foto jest Klaudia Walkosz. I w tym roku rzeczywiście wszystkie się razem trzymałyśmy, wspierałyśmy i naprawdę ten rok nie, być, nie mógł być tak, jak był bez tych dziewczyn, naprawdę. Bo zawsze jak gdzieś mamy iść albo coś, to zawsze piszę dziewczynę, która pójdzie, bo ja bym za-, jest raźniej, jak jesteśmy razem i naprawdę mamy taką dobrą, um, razem się wszystkie wspieramy po prostu i próbujemy jak najbardziej wszystkie chodzić razem, ale nawet jak nie, to mamy dobre relacje, że ja z Karoliną, albo z Wiktorią, albo z Klaudią, zawsze jest nam dobrze.
Mhm. Tak.
I Klaudia też mieszka bardzo daleko, mieszka w Homer Glen, więc czasami jakbyśmy miały bardzo dużo w taki dzień po dniu, to Klaudia by została u mnie na noc i mój tata mówi, że Klaudia jest jak moja druga córka, jak druga córka, więc naprawdę jesteśmy, bym powiedziała, jak siostry, bo w tym roku wszystkie te relacje i wszystko, co robiłyśmy razem, to nas tak wstrzymało razem. Jestem bardzo wdzięczna, że nawet w tym roku wszystkie od początku do końca jesteśmy razem.
Mhm. To współpracę rzeczywiście widać i tą przyjaźń rzeczywiście widać i widać to, że, że lubicie się nawzajem, że to nie są przyjaźnie, które się od tak sobie rozpłyną w momencie, kiedy te szarfy i korony trzeba będzie przekazać nowym a, królowym, nowym damom dworu, że wy będziecie się trzymali e, razem do końca.
Dokładnie. Jestem wdzięczna, że nie tylko tak do parady, ale że cały rok jesteśmy.
Mhm. Słuchaj, chciałbym cię zapytać jeszcze, bo niedawno miałaś okazję zaśpiewać polski hymn a w wielkiej hali sportowej podczas meczu koszykówki. A, też śpiewasz, prawda?
Tak, właśnie śpiewam. Miałam zaszczyt właśnie śpiewać na tej hali um, dla Windy City Bulls polski hymn. I ja zawsze mam zaszczyt, bo śpiewać polski hymn to jest inaczej niż jak się śpiewa amerykański, bo nie zawsze się śpiewa polski hymn na tych uroczystościach amerykańskich i właśnie tam by, było dużo Amerykanów, ale również było bardzo dużo Polaków z polskich szkół i było nas widać, bo zrobiliśmy wielkie, duże grupowe zdjęcie i naprawdę nas było dużo.
Mhm.
I jak ja śpiewałam ten polski hymn, to słyszałam, jak Polacy ze mną śpiewali i to jest właśnie to takie dopingowanie i razem śpiewaliśmy. Ja to uwielbiam.
Świetnie. To było naprawdę wyjątkowe wydarzenie, wyjątkowe przeżycie. I, i, i spisałaś się znakomicie, spisałaś się doskonale śpiewając ten, ten polski hymn.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
A dosłownie za kilka dni wybory kolejnej, dwudziestej piątej już Królowej Parady trzeciego maja. W szranki staje dziesięć nowych dziewczyn. Miałaś okazję z nimi już porozmawiać?
Tak, właśnie ja zawsze przychodzę na próby, jak mają już miały dwa próby i w tym tygodniu już będzie trzecia, potem generalna próba, już wybory.
Mhm.
Ale zawsze jestem na próbach, byłam na zdjęciach i widzę te dziewczyny, wiem, jakie już wszystkie są, ale teraz czekam zobaczyć, jak się wszystkie zaprezentują. Wszystkie dziesięć kandydatki, wszystkie są wspaniałe dziewczyny i naprawdę to będzie trudny rok. Wszystkie się pięknie prezentują, pięknie po polsku mówią, mają fajne talenty i ja nie mogę się doczekać, żeby to wszystko widzieć, jak to wszystko wyjdzie.
Tak.
I myślę, że wszyscy naprawdę będą lubić w tym roku, bo wszystkie kandydatki są wspaniałe.
Tak, to, to zdecydowanie prawda. Mieliśmy okazję tutaj porozmawiać z większością z nich i te dziewczyny naprawdę robią fenomenalne wrażenie. O co one ciebie pytają jako królową?
Zawsze oczywiście mnie pytają, jakby jak idą gdzieś, to o, czy mogę tak się ubrać, czy tak się ubrać, albo nawet nie tak, to pytają o talent, czy co ja myślę, żeby zrobiło takie wrażenie i jest inne, bo zawsze są inny talent jakby zrobić i czasami oczywiście jeszcze może kilka dziewczyn będą tańczyć ludowe tańce albo mówić wiersz, ale żeby każda to jakoś inaczej zrobiła, więc wymyślamy jakieś pomysły, zawsze mówią, co one umieją robić i wybieramy to, co jest najlepsze.
Mhm.
I oczywiście pani Ewa sprawdza, Monika sprawdza również. I też czasami pytają, o czy ja pamiętam, jakie pytania są do losowania. I ja próbuję jak najbardziej, ale oczywiście im mówię, żeby pamiętały um, o Konstytucji trzeciego maja, bo co roku to jest zapytane.
Tak jest.
W tamtym roku nie było zapytane na moich wyborach i rok przed, ale nigdy nie wiem, bo to pytanie tam jest, więc żeby dziewczyny się na to przygotowały.
I również mówię im, że po prostu w polskich tradycjach i żeby jak najbardziej były sobą, bo jak nie będziesz sobą, to, to nie wyjdzie tak, jak chcesz.
Mhm.
Musisz być całkowicie sobą. I ja zawsze, ja teraz mówię, żeby to miały tak na luzie, żeby miały fun, ale oczywiście pamiętam, jak byłam w ich butach, to nerwy mnie po prostu zjadły. Ja po prostu nie dałam rady. Ja im powiedziałam, że ja wiem, że to teraz jest łatwo mówić, że być na luzie, ale tak naprawdę, żeby troszkę uspokoiły się i wszystko będzie dobrze.
Warto też chłonąć, warto cieszyć się tym momentem, wtedy one nie dość, że pięknie wyglądają, wszyscy je wtedy obserwują. To są, wydaje mi się, że wspomnienia, które zostają z tymi dziewczynami na, na, na całe życie.
Dokładnie, mają fajne zdjęcia, pamiątki z dziewczynami, więc to nie jest tylko to, ja zawsze mówię, że to nie są tylko wybory i co się dzieje po wyborach, tylko również to, jak się przygotowują przed.
Mhm.
Już niektóre widzę są więcej pewne w sobie, bo przez te zdjęcia, jak ćwiczą, polonez i wszystko, już są, już są inaczej te dziewczyny i wiem, że już po wyborach będą jeszcze inne, ale mówię, że to przed wyborami to już robi taką pewność dla nich.
Jeszcze się zmieni. Świetnie. Jak teraz patrzysz na te dwanaście miesięcy, na ten cały rok, warto było?
O, na pewno było warto. Ja myślę, że się naprawdę zmieniłam. Mam w ogóle inną perspektywę nad wszystkim i też mam taką pewność w sobie, bym powiedziała, niż jak miałam przed. Na pewno też się patrzę i też inaczej makijaż i włosy i ubrania <laughs> też, ale oczywiście myślę, że dzięki tego roku to również mogłam, dużo po polsku mówiłam, więc teraz niektóre dzieci widzę już do polskiej szkoły nie chodzą, a ja mogłam przez ten cały rok mówić po polsku, do radia albo do gazety, albo cokolwiek pisać, mówić i ciągle mówię w tym języku i dzięki właśnie tego tytułu, że dalej kultywuję ten język i planuję dalej działać w Polonii, więc dalej będę go trzymać i właśnie jestem wdzięczna tego, że nie ucieka mi ten język.
Tak.
I oczywiście mogę nowych ludzi spotkać, właśnie nowe wrażenia, perspektywy i ciągle coś nowego. Zawsze jest coś nowego, nowego się spotkam, więc jestem bardzo wdzięczna.
Już za kilka dni musisz pozbyć się tej korony, musisz przekazać ją następnej królowej. Nie jest ci trochę smutno?
Jest mi smutno właśnie, bo naprawdę jest inaczej, jak jesteś jakby królową i tymi damami dworu, jest inaczej, ale wiem, że będę dalej działać, dalej będę teraz działać z panią Ewą i z panią Moniką przy wyborach Królowej Parady, właśnie z nimi zostaję, będę przy mediach i będę jeszcze z dziewczynami, ale oczywiście nie jako królowa, ale będę dalej, więc nie odchodzę, nigdzie nie idę, więc jest mi smutno, ale w tym samym czasie to już jest nowy etap na nowe rzeczy.
Mhm. Niech ci nie będzie smutno, bo odwaliłaś kawał dobrej roboty, byłaś wspaniałym ambasadorem polskości, wspaniałą wizytówką Polonii.
Dziękuję.
W zasadzie nie byłaś. Jesteś i będziesz, bo tak jak powiedziałaś, nigdzie się nie wybierasz, zostajesz tutaj w Chicago i, i tą Polonię będziesz reprezentowała gdzie tylko się da.
Dziękuję.
A, drodzy Państwo, naszym gościem była ciągle jeszcze przez kilka dni miłościwie nam panująca królowa parady trzeciego maja Marianna Mosz. Marianna, dziękuję za całą Twoją pracę, którą, którą wykonałaś. Serdecznie gratuluję wszystkich Twoich sukcesów i do zobaczenia na wyborach dwudziestej piątej Królowej.
Tak, dziękuję bardzo za wywiad i za ten cały rok.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do zobaczenia.